Witam, z tej strony Gregor. Chciałem was dzisiaj powitać ponownie w grze Medieval Total War dwa, gdzie dziś będziemy oglądali kolejne starcia z turnieju rycerskiego polskich młotków, gdzie dziś zmierzą się Levik i Tito. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz pod filmikiem wraz z subskrypcją, a ja zapraszam was do oglądania dzisiejszego starcia, gdzie na początek widzimy Francję w rękach Levika, który przyprowadził ze sobą ochotniczych oszczepników, milicję pikinierską, dodatkowo rycerzy feudalnych, rycerzy możnowładcy wraz z kopnikami. O, nawet się pojawią bronie palne w tej bitwie, bowiem widzimy arkebuzerów wraz z milicją kuszniczą i generalska straż przyboczna, więc szykuje się ciekawie. Po drugiej stronie Tito zaś, co on tutaj dla nas przyprowadził? On chyba dla nas przyprowadził Polskę albo Anglię. Obie opcje są w sumie możliwe. Hmm. No cóż, musimy teraz tylko zaczekać, aż armia jeszcze Tito się rozstawi. Bo Levik, jak widzimy, już swoją armię rozstawia. Na początku, na pierwszej linii będą strzelcy, za nimi będą oszczepnicy, a za nimi rycerze feudalni. Konica jeszcze jest z tyłu. Ale muszę przyznać, jeżeli to będzie Anglia, no to <laughs> będzie dość klasyczne starcie, bowiem pamiętajmy, Francja i Anglia od wieków się nie lubiły. Gdzie jedni nawet mówią tak żartobliwie pewnie, o, i jednak to jest Anglia, że Anglia to jest francuska kolonia, która poszła bardzo źle. Ale ja wiem, że to nie jest prawda. Ale na pewno mamy tutaj od Tito, zwanego właśnie także jako Gruzin. Na początku chłopów. Mamy także pancerną straż. Za nimi bilmenów. Są jeszcze wolni łucznicy. Jedni chyba z najlepszych łuczników w grze. Generalska straż przyboczna. I na angielscy rycerze po jednym, nie, tutaj mamy dwa oddziały angielskich rycerzy, po jednym na flankach i na tej flance jeszcze są Joanici. A to wszystko w akompaniamencie bitewnej muzyczki. Chłopi już będą tutaj powoli się szykowali, prawdopodobnie do przyjęcia pierwszej siły ognia, ale patrząc na to, że mamy starcie znów łucznicy na kuszników, a i wiemy według historii, jak takie starcia się często kończą, to Francja może mieć tutaj małe kłopoty, bo kusznicze przegrywają zazwyczaj nauki.
Ale arkebuzerzy mogą być dobrą jednostką, jak jeszcze odpali im się tryb obronny, dzięki czemu będą oni strzelali w rzędach, to będą na pewno bardzo skuteczni przeciwko właśnie tym Billmenom, czy chociażby pancernej straży. Bo jak widzimy, no Tito Gruzin przyprowadził dla nas no dość sporo tej ciężkiej piechoty. Bardzo sporo. Ale to jednak chłopi otrzymują ją pierwsze fale. No i jak widać, arkebuzerzy już strzelają. I jak widać, Levik zna trik o trybie obronnym, dzięki czemu strzelają rzędami. Ale by się przydało, żeby te ci arkebuzerzy już zaczęli uciekać, zanim ta cała armia Gruzina go przytłoczy. Bo jak widzimy, Gruzin postanowił nie czekać, tylko zaatakować wszystkim, co ma, żeby ci chłopi mogli od razu przyjąć na siebie pierwsze uderzenie i wyłączyć na chwilę strzelanie chociażby Lewika. I Levik teraz swoimi kopnikami próbuje uderzyć. No i pancerna straż przyjmuje na siebie uderzenie. Chłopi się załamują, wielkie to zaskoczenie. Ale jak widzimy, kopnicy troszeczkę tutaj zadali obrażeń, ale sami oberwali dość potężnie. A reszta oddziałów angielskich powoli się szykuje do walki. Pancerna straż jedna tutaj stoi. Prawdopodobnie za chwilę będzie miała walkę z ochotniczymi oszczepnikami. Rycerze, możnowładcy i kopnicy tutaj czekają na rozkaz Lewika. Za co Bilmeni już biegną. Jak widać, Bilmeni to jest coś, co jest następstwem prawdopodobnie Tanów, czyli bardzo duże jednostki z toporami. I bardziej bronią do przebijania pancerza, ale jak widać im tu nie wyszło, a tutaj oni co mają w sumie? Nawet nie umiem rozpoznać, co w sumie takiego mają. To wygląda troszeczkę jak miecz, ale nie do końca? Nie wiem w sumie, czy, czym oni tutaj walczą. Widzimy na pewno, że te piki ładnie tutaj utrzymują linię. A angielska kawaleria za chwilę będzie miała starcie z odszczepnikami. Dokładnie. Łuki, jak widać, brytyjskie dalej strzelają. Ale piechota brytyjska Gruzina, no, jak widać, nie dała rezultatu. I Levik spokojnie się utrzymuje. Nawet część oddziałów Lewika powoli już się dostaje do strzelania Tito. I to może być dla niego bardzo zły znak. Bo nie oszukujmy się, ci rycerze feudalni w walce wręcz pokonają te wolne łuki. Które, tak jak podejrzewałem, strzelają łukami długimi. Musiałem tylko tak przybliżyć, żeby sprawdzić. A rycerze feudalni już tutaj biegną na kolejne starcie. No i angielscy rycerze na pewno nie dadzą im łatwego życia. W szczególności, że wolni łucznicy na spokojnie dalej strzelają, tylko dwa oddziały chyba są związane, gdzie jeszcze ci spieszni rycerze się załamali. Chłopi się też powoli załamują.
The enemy is badly blooded.
They have lost half their men.
No i nawet się dowiadujemy od tutaj narratora, że wróg jest już mocno wykrwawiony. Tito jednak straci już ponad połowę swoich sił. Levik się dopiero zbliża do połowy. Co może być sygnałem bardzo mocnym, że Francja wygrywa. Jeżeli jeszcze ci Joannici zginą, no to może być naprawdę niefajnie. W szczególności, że ci angielscy rycerze też się chyba szykują do uderzenia, a strzelanie Lewika dalej jest niezagrożone. Gdzie jak widzimy, ta milicja kusznicza sobie w miarę dobrze radzi. Arkebuzerzy... Gdzie są ci arkebuzerzy? Widzimy tutaj milicję kuszniczą, ale gdzie są arkebuzerzy? Czyżby arkebuzerzy zostali wyłączeni z gry? Chyba na to wychodzi.
Seigneur, only half of our force remains.
I jak widzimy, rycerze feudalni zostali złapani przez generalską straż przyboczną Tito i Francuzów też już jest mniej niż połowa. Ale dalej zginęło więcej Brytyjczyków niż Francuzów. Więc obie strony dalej mają szansę, chociaż Pasek mówi, że powoli idzie w kierunku jednak sił francuskich Lewika. I nawet się nie dziwię, bo jak widzimy, no ta konnica brytyjska zostaje jednak dość mocno zmiażdżona przez liczebność francuskiej. A rycerze feudalni powoli wraz z kilkoma oddziałami kawalerii, w tym przypadku kopnikami, dostają się do tych wolnych łuków. No i te wolne łuki są dobre w strzelaniu, ale nie utrzymają się same w walce wręcz. Rycerze możnowładcy nawet ignorują teraz tą generalską straż przyboczną. Jakby ci kusznicy zaczęli strzelać w tą generalską straż przyboczną, to by załatwili prawdopodobnie generała Anglii. Ale wolni łucznicy muszą kombinować co dalej. Na pewno rycerze możnowładcy się cofnęli, żeby przechwycić, ale popatrzcie, ile jeszcze to tych, tych kopników ma Levik. To zdecydowanie wpłynie na szanse w tej bitwie, w szczególności, że piechota brytyjska już praktycznie nie istnieje. Zostali jeszcze tylko nieliczni angielscy rycerze oraz wolne łuki, które dalej mają trochę amunicji. Ale milicja kusznicza też Lewika została rozgromiona. Ale na tym etapie gry, patrząc na to, że jednak ma Levik tyle jeszcze tej kawalerii, to ja się nie zdziwię, jeżeli teraz ta kawaleria wygra mu tą bitwę. No kawaleria i piechota, bo jeszcze tutaj ci angielscy rycerze zginą od tych pikinierów, chyba że się załamią. Ale jeszcze ci generalska straż przyboczna francuska tutaj podjechała. Miejmy tylko nadzieję dla sił Lewika, że ci Brytyjczycy nie zaczną strzelać po jego generale, bo wtedy będzie problem.
No jest dość nieciekawie. Tutaj kawaleria Tito się da radę przebić przez tych kopników i możliwe, że ta kawaleria brytyjska to jest to, czego teraz bra- potrzebuje Tito, żeby tutaj wygrać. O, tu jeszcze jest samotny kopnik. Bardzo muszą mieć niezłą dyscyplinę ci kopnicy, skoro jeden samotny pojechał walczyć nawet na tych angielskich rycerzy, którzy jak widzimy, no wygrywają powoli starcie. Patrzcie, tak blisko już Levik miał zwycięstwa, ale Tito się nie poddawał. Jest coraz bliżej tego, żeby to wygrać. Jedynie pytanie brzmi, czy ta konnica się szybciej przebije przez tych łuczników, czy to ta konnica szybciej wybije...
Très bien. The enemy general lies dead.
Au!
We have sent the cur to hell.
No jest już bardzo źle dla Brytyjczyków, bo właśnie stracili swojego generała. Ale pomimo tego, że stracili generała, to jednak się jeszcze tak szybko nie załamują. I nieliczni jeszcze Joanici i rycerze brytyjscy walczą dalej z kopnikami francuskimi. I teraz to tylko pytanie brzmi, czy ci rycerze dadzą radę to ugrać, bo tak jak widzimy, no kusznicy dalej strzelają. No i ci kusznicy mogą być ostatnią nadzieją tutaj dla Lewika. W szczególności, że widzimy, że generalska straż przyboczna brytyjska z jakiegoś powodu ucieka, mimo że dostaliśmy informację, że zginął generał. Albo i nie ucieka, chce się wbić na kuszników i dorwać generała Francuzów. No i jest duża szansa, że jeżeli generał francuski zginie, to Brytyjczycy mogą to jeszcze ugrać. Bo to jest, muszę przyznać, walka praktycznie do ostatniego żołnierza. Ponad dziewięćdziesiąt procent obydwu armii zostały już załamane. I generalska straż przyboczna goni generalską straż przyboczną, która próbuje się schować za milicją kuszniczą, która już wystrzeliła salwę i da radę kilku Brytyjczyków zdjąć. Ale ten ostatni angielski rycerz nie powstrzyma takiej ilości kopników, nawet jeżeli ma do pomocy wolnych łuczników. Choć muszę przyznać, że ci samotni jeźdźcy w czasie tej bitwy no, już są coraz liczniejsi. Ale to już chyba Levik wygra. No bardzo bliska bitwa, to muszę przyznać. Bardzo blisko się tutaj wiele rzeczy zadziało. Ale popatrzcie, ci wolni łucznicy się załamali. Reszta armii Brytyjczyków jest w rozsypce. Zostały tylko niedobitki generalskiej straży przybocznej Tito, pewnego Gruzina, na których jeszcze leci ostrzał od kuszników. Może jeszcze generał francuski zginie. Ale nie, jeszcze, jeszcze żyje, jeszcze dycha.
Ale za to brytyjscy rycerze, ci angielscy już chyba długo nie pożyją. Został już tylko jeden. I teraz to jest perfidnie polowanie na, na tego generała ze strony Gruzina. Ale salwa poleciała i Brytyjczycy ostatecznie polegli w tej bitwie.
Victory is ours, but only by a sword's edge.
Ale popatrzcie, dziewięćdziesiąt sześć procent Francuzów zginęło, sześć procent Francuzów przeżyło. dziewięćdziesiąt pięć procent... Okej. Pokazywało przed chwilą inną liczbę. Ale tak, popatrzcie, siedemdziesiąt dziewięć procent Francuzów przeżyło, raczej nie przeżyło, tylko zginęło. A prawie cała armia brytyjska przestała istnieć, dziewięćdziesiąt sześć procent. No to była bardzo wyrównana bitwa. Praktycznie do końca nie było wiadomo, kto to w końcu wygra. No się tutaj gracze postarali, to trzeba im przyznać. Zobaczmy zatem, jak im poszło w drugim starciu.
Units, await my order.
Oho. Levik przyprowadził Polskę, czyli pewnie będzie potężne nastawienie na kawalerię. I z tego co widzimy, no jest. Jest generalska straż przyboczna, mamy polskich pancernych, z tego co widzimy trzy oddziały, są polscy rycerze. Z tego co widzimy dwa oddziały, no i jest troszeczkę piechoty. Są drwale, trzy oddziały i później są piesi rycerze polscy i piesza szlachta polska. Więc ewidentnie trochę taniej piechoty. No i też jest troszeczkę kusz. Wraz z jeszcze jednymi arkebuzerami. Widać, że Levik lubi wykorzystywać tą broń czarnoprochową. I w sumie mu się nie dziwię, to jest dość dobre narzędzie. Połączone jeszcze z kuszami, to się przebije przez większość pancerzy przeciwnika. Patrząc na to, że tak jak mogliśmy już zauważyć w poprzednich bitwach, wielu bierze bardzo ciężko pancerzone jednostki, to jednak przebicie pancerza się przydaje, choć łuki mają wiele większy zasięg. Choć tutaj o sile Lewika to będą decydowali ci rycerze i jak dobrze ich wykorzysta. Po drugiej stronie, patrząc po kolorystyce, obstawiam, że to będzie Bizancjum. Polska zmierzy się z Bizancjum. Muszę przyznać, że takie starcie imperiów będzie ciekawe. I pytanie brzmi, czy Tito da radę tutaj wyrównać wynik, czy jednak wróci do Konstantynopola z pustymi rękami, pokonany. Przekonamy się niebawem.
Bowiem przyspieszymy, żeby gracze mogli tutaj, jak, jak widzimy, na spokojnie rozstawić wszystko. Okej, tak jak widzieliśmy, mamy Bizancjum. I zobaczmy, co to Bizancjum ma. Na początek oddział chłopów. Za chłopami milicja włócznicza. Za włócznikami łacinnicy. Później wagerska gwardia. Trzy oddziały łuczników trapeznuckich. Są łacinnicy na koniach oraz bizantyjscy kopnicy. I z tego co widzimy, jeszcze mamy połowieckich konnych łuczników. Tak, mamy chyba nawet dwa oddziały. I generalska straż przyboczna. Widzimy już pewnie schemat u Tito, że on bardzo lubi wykorzystywać przede wszystkim tych łuczników. A nie muszę mówić, że ci łucznicy trapeznuccy to chyba jedynie łucznicy brytyjscy mogą się z nimi mierzyć. Ale problem też Bizancjum jest taki, że ono, z tego co widziałem, nie ma w rosterze normalnie dostępu do broni czarnoprochowej lub kusz. Co w sumie mnie trochę dziwi, bardziej się spodziewałem, że będą mieli kusze. Rozumiem, że nie mają arkebuzerów, ale kusze to mnie dziwi. Na pewno widzimy, że ci arkebuzerzy tutaj polscy mają włączony tryb strzelania z broni palnej w, właśnie w trybie obronnym i jak widzimy, ostrzał kuszników i tych arkebuzerów spokojnie przesiał tych chłopów, którzy przyjęli na siebie te pierwsze salwy. I dobrze, że przyjęli na siebie te pierwsze salwy, bo dzięki temu bardziej, można powiedzieć, że elitarne oddziały Bizancjum mogą coraz bliżej zbliżyć się pozycji polskich, gdzie jak widzimy, no ci łacinnicy i bizantyjscy kopnicy będą chcieli chyba uderzyć na tą flankę, ale jak widzimy, spieszna szlachta polska, gdzie mnie cieszy, że Levik bierze jednak te włócznie, jest przygotowana na starcie z bizantyjskimi kopnikami. I oddziały Bizancjum, jak widzimy, już szarżują. Próbują jak najszybciej związać w walce. No, bardzo mocno skoncentrowane są tutaj oddziały Bizancjum. Ale chyba arkebuzerzy dadzą radę zwiać. Chyba że będą ciągle pod ostrzałem tych trapeznuckich łuczników, bo jeżeli będą, to na pewno ich to wszystkich zaboli. Drwale walczą z pierwszymi łacinnikami. Ta milicja włócznicza już mogłaby działać, a połowieccy łucznicy koni strzelają po plecuszkach tej szlachcie polskiej, gdzie ci łucznicy teraz mogą strzelać powoli po tych pancernych, gdzie jednak główne siły kawaleryjskie Lewika są na tej flance i za chwilę dojdzie chyba do starcia kawaleryjskiego. Chyba jeszcze nie kawaleryjskiego, ale na pewno milicja zbierze się z polską szlachtą, gdzie jednak... A jednak bizantyjscy kopnicy próbują zaszarżować na tą włócznię, co muszę powiedzieć nie jest dobrym pomysłem. Nigdy szarża kawalerii nie jest dobrym pomysłem na włócznie, w szczególności na przód włóczni. Flankę jeszcze rozumiem, ale na przód nigdy.
W szczególności, że polscy pancerni tutaj walczą teraz z tą milicją włóczniczą. A łucznicy trapeznuccy po kim strzelają w sumie? Gdzie lecą strzały? Strzały lecą w dość dobry cel, bo generalską straż przyboczną. Jeżeli Levik straci generała dość szybko, no to może być nieciekawie. Choć jak widzimy, bizantyjski generał jedzie powstrzymać polskich rycerzy. I ta flanka bizantyjska powoli się załamuje. To jest bardzo zły znak tutaj dla Tito. W szczególności, że tutaj polscy pancerni też się dali radę przekraść. Choć ci połowieccy łuczni-, konni łucznicy, jeżeli dostaną się tutaj na tyły, mogą troszeczkę zasiać spustoszenia, w szczególności, że ta, że ci tutaj łacinnicy piesi oraz wagerska gwardia spokojnie sobie radzą. Gdzie ta wagerska gwardia, jeśli dobrze pamiętam, to tak, to jest właśnie ta gwardia z korzeniami wikingskimi, która chodzi właśnie z dwuręcznymi toporami. Jest to dość dobra piechota, która jednak ma ładne przebicie pancerza, a na takie oddziały jak właśnie polska szlachta, czy rycerze polscy piesi, no to będzie to odczuwalne. Tutaj widać, że polscy pancerni walczą do końca. Kolejni polscy rycerze próbują się przedostać, gonieni przez milicję włóczniczą. Oj, tutaj jeszcze rycerze polscy piesi dorwali się do łuczników. No jest to bardzo nieciekawa sytuacja teraz dla tych łuczników. Ale Tito zaczyna zdobywać coraz większą przewagę. Jednak ta wagre-, waregska gwardia sobie ładnie radzi. Jakby jeszcze teraz ci łucznicy koni wjechali i wybili tych arkebuzerów, to już sytuacja byłaby bardzo jednostronna. Bo ci polscy rycerze, tak jak widzimy, zostali wyłapani i w większości są związani walką.
Lord be only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
No i jak widzimy, Levik coraz mniej ma tych oddziałów. Stracił ponad połowę już swoich też oddziałów. No wygląda na to, że Cesarstwo Rzymskie to wygra. Bizancjum Invicta. Roma Invicta. Łucznicy z Trapeznut zostali na chwilę wyzwoleni, chociaż polscy rycerze dalej próbują tam walczyć i wspierają swoich towarzyszy ostrzałem, ale ta waregska gwardia spokojnie nie załatwi tych drwali, bo to jest na tyle jedna z tych zabawniejszych jednostek, że ma bardzo dobre przebicie pancerza i sama ma dość dobry pancerz. A łacinnicy, no, wygrywają z polską szlachtą. Arkebuzerzy zostali w końcu złapani przez tą waregską gwardię. Jak jeszcze teraz ta szlachta polska zostanie złapana, to już nie będzie nic stało na drodze oddziałom bizantyjskim do pokonania Polski w tym przypadku.
Szczególnie, że tak jak widzimy, polscy rycerze próbują coś jeszcze zdziałać, ale zostali już wyłapani. I Bizancjum Tito jeszcze, jeżeli nie zrobi niczego głupiego i da radę pozbyć się jeszcze generała Lewika, to sądzę, że już ma to zwycięstwo w prawie że w kieszeni. Ale Levik to doświadczony gracz i zawsze może czymś ciekawym zaskoczyć. Więc jeżeli ma jeszcze jakiegoś asa w rękawie, niech lepiej go użyje.
We have been dealt a stinging defeat today.
Albo i nie, bo już nie zdąży. Jak widać, będzie wynik jeden jeden. No Levik ciekawie zagrał, ale jednak Gwardia Waregska tutaj zrobiła swoje. I Bizancjum pod dowództwem Tito, pewnego Gruzina, osiąga ostateczne zwycięstwo. To byłoby na tyle w dzisiejszym starciu. Gratulujemy wszystkim zawodnikom, jak i Lewikowi, jak i pewnemu Gruzinowi za bardzo ciekawe bitwy oraz za zdobycie po jednym punkcie. A mam nadzieję, że Wam się podobały dzisiejsze starcia. Zapraszam Was także na inne filmiki na moim kanale. Zachęcam także do subskrybowania, zostawienia łapki w górę oraz skomentowania filmiku. Bawcie się dobrze. Ja będę się żegnał. Na razie!